Wszystko zaczęło się w 1998 roku, kiedy to czterech radomskich pilotów rozpoczęło treningi akrobacji zespołowej. Wkrótce dołączył do nich solista i 5 samolotów wystąpiło po raz pierwszy w Wielkiej Brytanii na pokazach lotniczych The International Air Tattoo w Fairford. Piloci wykonują efektowny zakręt w bliskiej formacji Delta. I w tym momencie rozpoczyna się właściwa część pokazu. Szanowni Państwo, zespół akrobacyjny Orlik w formacji Delta wykonuje pętlę. Podczas blisko 25-minutowego pokazu samolot zużywa około 100 litrów paliwa lotniczego typu A1. Orlik jest samolotem dopuszczonym do wykonywania akrobacji lotniczej przy przeciążeniach od minus 3G do 7G. Prędkość maksymalna wynosi 480 km na godzinę, a pułap to 9000 metrów. Zasięg tego samolotu wynosi około 1000 km przy tankowaniu 540 litrów. Samoloty ustawione są w dwie symetryczne trójki i wykonują pętle. Koordynatorem naziemnym dzisiejszych pokazów jest major pilot Dariusz Stańczyk, który przez wiele lat był solistą zespołu akrobacyjnego Orlik. Dziś obserwuje cały pokaz z ziemi i udziela pilotom pomocnych wskazówek. Teraz widzimy formację Concorde. Para prezentuje wiraż, w którym jeden samolot stanowi lustrzane odbicie drugiego. Ten manewr niewątpliwie wymaga wzajemnego zaufania od pilotów. Wiraż lustrzany jest nowym elementem, który zespół wykonuje dopiero od tego sezonu. I wykonują pętlę.
Poruczniku, powiedzmy, czy dzisiaj warunki pozwalają na wykonanie tak zwanego wariantu w pełni wysokiego?
Na szczęście tak, niebo otworzyło się specjalnie dla orlików, tak mi się wydaje.
Bardzo dobry prognostyk także na dalszą część pokazu.
I teraz rozpuszczenie jordańskie. Zwróćcie Państwo uwagę na to, jak równo wykonują poszczególne manewry. Przed nami kolejna mijanka, tym razem z beczką. I ciasny wiraż. Proszę mi wierzyć, piloci muszą mieć nerwy ze stali, bo podczas tych manewrów odległości między nimi są znikome, a prędkość mijania wynosi około 900 km na godzinę. Uwaga, piloci rozpuszczają tą formację, kreśląc na niebie efektowne haczyki. A teraz zmiana kierunku i beczka. Beczka na wznoszeniu. Solista rozpędza swój samolot i wykona dla nas awanż, ale z beczką kręconą w drugą stronę. I kolejna beczka. Kolejna figura to półpętla zakończona beczką na zniżaniu. Solista wyprowadzi w locie odwróconym. Siła odśrodkowa wypycha go z fotela z siłą bliską minus 3G. Wykonają pętlę, ale ze zmianą kierunku o 90 stopni w dolnym położeniu. Zmiana kierunku spadku.
I kolejna pętla. Tym razem będzie zakończona rozpuszczeniem kojarzonym z wodospadem, stąd nazwa Kaskada. Solista wykonuje beczki z wypuszczonym podwoziem, jedna po drugiej. Ale czy jest do końca pewien swojego położenia względem ziemi? I kolejna mijanka grupowa.
Może warto dodać, Krzysiu, że w tym momencie jakby zmiana jest funkcji steru w pewnym sensie, prawda? Trzeba bardzo precyzyjnie określać swoje położenie.
Dokładnie. Żeby zmienić swoje położenie w lewo lub w prawo, trzeba pamiętać o tym, że samolot jest w locie odwróconym, a więc trzeba wykonać odwrócony ruch. I teraz przepiękna beczka na zniżaniu. A teraz ciasny wiraż połączony z beczkami. Jest to figura wymagająca, ponieważ przy dużej prędkości bardzo ciężko odwrócić samolot, który nie posiada wspomagania sterów. Brawo dla solisty!
To istnieje też konieczność pewnej kompensacji momentu obrotowego silnika, prawda?
Oczywiście jest to samolot ze śmigłem z przodu, więc trzeba i na to zwrócić uwagę. W tej chwili solista kieruje się na wprost na formację 5 samolotów, które przygotowują się do ostatniej figury. Właśnie się minęli. Na niebie rozkwitła piękna róża, którą piloci zespołu dedykują wszystkim paniom oglądającym pokaz.